Cześć, witaj na kanale Szkoła Programowania COM. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się stworzeniem pełnej funkcjonalności obszaru biznesowego. W IT mówimy na to CRUD. Zapewni nam to dokonywanie podstawowych operacji na modelu danych. Na początek, co to jest CRUD? Skrót CRUD pochodzi od angielskich słów Create, Read, Update and Delete. To znaczy opisuje cztery podstawowe operacje, które możemy wykonać na tabeli. Albo szerzej mówiąc w obszarze biznesowym, czyli w jakimś pewnej funkcjonalności naszego systemu. I w naszym przypadku mamy tabelę Work Items. I teraz w tej tabeli CRUD to będzie create, czyli stworzyć nowy rekord w tej tabeli. To będzie update, czyli możemy zaktualizować jakiś wiersz w tej tabeli. Mamy read, czyli możemy odczytać listę rekordów albo odczytać pojedynczy rekord, sprawdzić go. I mamy delete, czyli możemy usunąć wybrany rekord z tabeli. I daje nam to możliwość pełnej manipulacji danymi oraz przeglądanie ich. Na początek przywrócimy stan naszego projektu z poprzedniej lekcji do stanu wyjściowego, czyli wracamy do strony Home i usuwamy zmiany w widoku dla metody index i dla metody privacy. Czyli czyścimy ten kontroler i robimy sobie taki zwykły kontroler, bo nie będziemy teraz work itemsów wczytywać tutaj w kontrolerze Home, tylko spróbujemy wygenerować sobie całkowicie nowy kontroler. Przywróciliśmy stronę i teraz work items to jest po prostu napis welcome, privacy jest bez zalogowania dostępne, czyli mamy przywróconą taką pierwotną wersję naszej strony. OK. Zanim zaczniemy, mam dla Ciebie ogłoszenie. Na stronie szkołaprogramowania.com znajdziesz praktyczny poradnik, jak pomyślnie przejść rozmowę o pracę na stanowisko Junior C# Developer. Znajdziesz tam porządnie opracowane odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania oraz wprowadzenie do terminów IT oraz opis, jak rozmowa wygląda z perspektywy pytającego i dlaczego są zadawane konkretne pytania. Wystarczy kliknąć, kupić e-booka, możesz zapłacić blikiem, z telefonu albo poprzez płatności 24 bezpiecznym przelewem. Nie musisz podawać kart kredytowych, zrobisz to szybko i prosto. Otrzymasz naszego e-booka, którego możesz czytać na telefonie albo na komputerze i uczyć się w dowolnej chwili. Dziękuję. Nasz CRUD będzie wygenerowany automatycznie przez Visual Studio. Użyjemy kreatora kontrolera MVC bazującego na modelu Entity Framework i generującego widoki automatycznie. W poprzednim odcinku stworzyliśmy model danych z użyciem Entity Framework i ten nasz model, który stworzyliśmy, to już był model, który już był stworzony jakby w technologii Entity Framework i dzięki temu możemy go teraz wykorzystać. Na początek wybieramy klasę modelu, następnie wybieramy klasę z kontekstem Wybieramy plik z układem strony, z layoutem i na końcu podajemy nazwę kontrolera. Tutaj te checkboxy są wszystkie zaznaczone, czyli chcemy to wszystko wygenerować, całą zawartość. I w naszym przypadku nazywamy go Work Items Controller i Visual Studio automatycznie wygeneruje nam kontroler oraz widoki dla modelu Work Items. Działa to na tyle kompleksowo, że bez problemu możemy użyć takiego CRUD'a do wygenerowania prostego obszaru biznesowego. W przypadku prostych aplikacji możemy całkowicie oprzeć się na tym mechanizmie, ponieważ taka aplikacja będzie działała prawidłowo. Dodatkowo warto przejrzeć wygenerowany kod, ponieważ może on być naprawdę inspiracją do sposobu tworzenia stron w technologii ASP.NET, ponieważ on jest wygenerowany prawidłowo, zawiera podstawowe metodyki takiego pisania kodu dla ASP.NET. Po wygenerowaniu mamy Work Items Controller, który nam się tutaj otworzył. Mamy w nim podstawowe metody. Index pobiera listę plików, details pobiera listę zadań, details pobiera jeden element, create tworzy nowy element, edit aktualizuje i delete usuwa. I mamy też delete confirm, czyli potwierdzenie usunięcia. Dobrze, i teraz mamy też automatycznie wygenerowane widoki dla tych metod, czyli create, delete, details, edit, index. Część metod w kontrolerze posiada dwie wersje, na przykład create albo edit metody. I pierwsza metoda jest to metoda typu get. Każda metoda domyślnie jest typu get. Jest ona wywoływana, kiedy otwieramy widok, na przykład do tworzenia nowego rekordu. Kiedy otwieramy ten formularz na stronie, wtedy ta metoda się wykonuje i możemy w tej metodzie zainicjalizować formularz, doczytać jakieś pomocnicze dane, słowniki. Druga metoda to jest metoda post. Wpisujemy ją takim atrybutem, taką adnotacją i to jest nasza metoda. Nazywa się tak samo, ale ta metoda jest wywoływana, kiedy klikniemy na formularz przycisk zapisz albo utwórz. Wtedy dane z formularza są przesyłane za pomocą posta i trafiają do tej drugiej metody i następuje tu aktualizacja, walidacja modelu i zapisanie, dodanie tego elementu, w naszym przypadku create, do kontekstu i zapisanie zmian na bazie danych. Dodatkowo w kodzie możemy zobaczyć zabezpieczenie formularza bind poprzez określenie, które pola będą przesyłane do metody. Służy do tego adnotacja bind, gdzie przed obiektem modelu danych Podajemy listę pól i te pola będą przesłane do metody. Inne pola nie będą przesyłane. Nawet jeśli użytkownik użyje klienta HTTP innego niż przeglądarka internetowa, na przykład Postmana, REST Client i ręcznie utworzy taki formularz, zasymuluje użycie przeglądarki i użyje pola inne, które nie są na formularzu, ale znajdują się w modelu, to w takiej sytuacji mógłby zmienić pola, które nie powinny być zmienione. I ten mechanizm nie przeniesie tych pól do metody i zabezpieczy nas przed taką nieautoryzowaną, hakerską zmianą naszego modelu. Także to jest pierwsze zabezpieczenie. Mamy tu też takie zabezpieczenie Validate Anti-Forgery Token i po dodaniu takiej adnotacji w kodzie widzimy takie właśnie nad metodami post tylko te adnotacje i one zabezpieczają requesty przed wywołaniem metody z innego hosta, niż był wygenerowany formularz. Strona generuje kod, który jest weryfikowany przy każdym wywołaniu metody i tylko taki request zostanie zaakceptowany. Nie można wtedy wykonać requestu z zewnętrznego serwera. Taki atak nazywa się Cross-Site Request Forgery Attack. Third Party Components, jakieś rzeczy, które z innych serwerów, jakieś z innego adresu poprzez link wywołane albo zupełnie zasymulowane wejście na tą stronę z innego adresu nie zadziała i po prostu jak nie będzie tego kodu i te kody się nie będą zgadzały, to to jest drugie zabezpieczenie, które tutaj mamy. Dodamy sobie jeszcze polecenie, wejdziemy ręcznie do pliku z układem strony, otwieramy plik z układem strony i dodamy nową pozycję w menu. Czyli tutaj mamy, tutaj to będzie stare, przywrócimy, to będzie home, a nową pozycję nazwiemy work items. To będzie work items, a metoda będzie index. Czyli chcemy zobaczyć po wejściu w work items, chcemy zobaczyć listę zadań i uruchamiamy. Po uruchomieniu strony wchodzimy na work items i mamy taki widok, wygenerowana lista z przyciskiem dodawania nowych rekordów, z poleceniami tutaj edycji, pokazania szczegółu tego rekordu i usunięcia. Czyli na początek możemy sobie dodać nowy rekord, możemy napisać task third i możemy napisać this is a task. I klikamy create i takie zadanie zostaje zapisane. Mamy trzecie zadanie tutaj dodane. Po kliknięciu details możemy przeczytać to zadanie i tu mogła być taka sytuacja, że na liście mamy tylko na przykład opis albo nazwę, a tutaj mamy więcej pól wymienionych, możemy sobie wtedy obejrzeć. Możemy tu też kliknąć przycisk Edit. Jak klikniemy, możemy sobie na przykład Zmienić coś, klikamy zapisz i te zmiany są już tu naniesione na model. I tak samo możemy użyć na końcu z listy operacji delete i wyświetla nam się potwierdzenie tego, czy na pewno chcemy usunąć. Are you sure you want to delete this? Robimy delete i jest usunięty ten rekord. W ten sposób, bez pisania kodu, w kilka minut mamy utworzony obszar biznesowy naszej aplikacji. Używając mechanizmów autoryzacji z poprzedniego odcinka, możemy określić dostęp dla określonych grup użytkowników dla wybranych operacji. Mamy pełnoprawny, zabezpieczony obszar biznesowy, który możemy uruchomić i używać w internecie. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Jeśli masz jakieś pytania albo wątpliwości, napisz komentarz. Pamiętaj, żeby zostawić kciuka w górę, co poprawi mi humor. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam, cześć.